Witamy Was serdecznie w cykloklinice TurDeTur, tym razem ponownie w Soho Specialized Warsaw. Artur Bilewski jest moim gościem, witam Cię.
Witam serdecznie, witam wszystkich.
I słuchajcie, Artur ma takie zabawki tutaj u siebie. E, Arturze, to jest stopa i to jest stopa, od której zaczyna się fitting, tak?
No tak, w zasadzie, w zasadzie tak. I trochę się zastanawiałem dzisiaj, jadąc na nasze spotkanie, że dlaczego tak późno zaczynamy o tym mówić. Bo stopa jest w zasadzie elementem głównym, który styka się z rowerem. Jest takim fundamentem, na którym bazuje w zasadzie cały proces bikefittingu. Bo jak popełnimy w tym miejscu błąd, to ten błąd będzie cały czas powielany przez całą sesję bikefittingową. I tak się właśnie dzisiaj jakoś tak przeleciała mi taka myśl przez głowę. Mówię, tyle razy się spotykaliśmy, rozmawialiśmy o różnych rzeczach związanych z bikefittingiem, a tą stopę potraktowaliśmy <clears throat> trochę po macoszemu. I w zasadzie jest takie trochę symptomatyczne i to myślę, że wiele osób tak ma, że dbamy o dłonie, strasznie fokusujemy się na tym, żeby były, miały wygodnie, żeby miały ciepło, żeby miały wygodnie, dbamy o, o skórę dłoni i tak dalej, i tak dalej. A nasze stopy czasami traktujemy po macoszemu. Natomiast z punktu widzenia anatomii, z punktu widzenia biomechaniki i z punktu widzenia całego naszego procesu bikefittingu, to ta stopa w zasadzie niczym się nie różni od dłoni. Mamy tak samo unerwione, mamy tak samo ukrwione, mamy tak samo aparat, wszystkie ścięgna, cały, cały mechaniczny aparat w, w dłoni i w stopie jest bardzo podobny. Mamy wysklepienia. Przecież wysklepienie dłoni jest bardzo podobne do wysklepienia stopy. Mamy ten metatarsal point. Mamy w zasadzie kserokopię naszej dłoni w podporze. Faktycznie dłoń jest zawsze manualna, tą dłonią operujemy bardzo precyzyjnie, więc o tą dłoń gdzieś w naszej takiej, takim, takim codziennym, w takiej codziennej trosce dbamy o nią. A tą stopę zdarza nam się, że pomijamy. I teraz
W but i ma nas nosić.
tak jest. W but i ma nas nosić, żeby nam było wygodniej i ciepło, czasami jeszcze tak dodatkowo. I tylko tyle, czasami aż tyle. My w naszych zasadach bikefittingowych, myślę, że nie tylko naszych, ale ogólnie w zasadach bikefittingowych, zwracamy uwagę na to, że jeżeli stopa w jakikolwiek sposób nie będzie zaopiekowana podczas całego procesu, to ona w pewnym momencie odda nam jakimś problemem. I tutaj pojawia się wiele takich tematów, o których kiedyś pewnie nawet ja sobie nie zdawałem sprawy z tego, mimo że jak wiesz, jestem w tych sportach o, o kulturze fizycznej dość, dość głęboko.
Ale kiedyś wbrew pozorom miałem okazję zobaczyć, jak pracuje taki, dzisiaj już tego praktycznie nie spotykamy, bądź bardzo rzadko, taki prawdziwy warsztat szewski. Pamiętam, że jako młody chłopak w takim warsztacie szewskim się znalazłem, zresztą kiedyś nawet zrobili mi buty takie na, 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 na miarę i z czego się bardzo szczycę, bo to taki warsztat z tradycjami. Oni mi tak od, od kuchni, można powiedzieć, pokazali, jak powstaje but. Ale dlaczego tak powstaje? Nie tylko dlatego, żeby był wygodny. No wiadomo, że nie było body geometry, wtedy nie było podwalin jakichś anatomicznych, bo ci, ci szewcy nie mieli takich, takich, takiego wykształcenia kierunkowego, jakie dzisiaj jest możliwe do uzyskania, ale oni kierowali się pewnymi zasadami, żeby ten but był wygodny. A jak będzie wygodny, to musi, w, musi spełniać odpowiednie kryteria. A żeby spełniał odpowiednie kryteria, musimy przeanalizować, jaka jest stopa, czyli musimy mieć obrys stopy, musimy mieć wysklepienie stopy i tak dalej, i tak dalej. I ten but, w większości były to buty, które no nie było tak jak dzisiaj, że rano ubieramy sportowe buty, po południu ubieramy klapki, a wieczorem ubieramy kapcie, a w międzyczasie jeszcze ubieramy buty na przykład do garnituru, które są kolejną, kolejną wersją naszej aktywności. Tu i jeszcze buty na rower, o których dzisiaj mam nadzieję, że porozmawiamy, jeżeli nie, to pewnie w najbliższym czasie.
No i jeszcze buty na rower w międzyczasie.
No i teraz tych butów mamy ileś. Wtedy te buty były jedne. One musiały być dość uniwersalne, czyli musiały być troszeczkę do wszystkiego. Więc tych implementacji takich technicznych musiało być bardzo dużo. I teraz wracając trochę do bike fittingu i tej naszej stopy w bike fittingu, u nas przyjęło się takie powiedzenie, które mówi, jeżeli chcesz odpowiednio zadbać o swoje kolana, musisz zadbać A o stopy, B o biodro. Jak możemy zadbać o biodro? No to już mówiliśmy kilka razy o tym, że odpowiednia wysokość siodełka, orientacja siodełka i tak dalej, i tak dalej. Jest ileś tych parametrów, które nam regulują tą możliwość zadbania od strony biodra, ale od strony stopy, hmm, ciekawa sprawa. Jak zadbać o tą stopę? No przecież stopa to jest podpór, czyli jak będziemy nierówno stali na stopach, okaże się, że nagle w całym procesie nam się gdzieś skumuluje kilka milimetrów, cztery milimetry na stopie, dwa milimetry na kolanie, a jeszcze może mamy jakąś delikatną asymetrię związaną z naszą miednicą i nagle z tego się mogą robić centymetry. Oczywiście są sytuacje takie, w których mamy do czynienia też z zawodnikami profesjonalnymi, którzy mają różnicę na przykład centymetra. Co wtedy zrobić? No prawdopodobnie będziemy musieli zanurkować w stopę. I ta stopa cały czas nam przez ten proces bike fittingu się będzie przewijała. I teraz jak możemy o tą stopę zadbać, jeżeli przeanalizujemy kilka parametrów, które musimy na wstępie na tej naszej checkliście odhaczyć sobie? No na pewno będzie to rozmiar. Jak, dobie- jak dobrać? Czasami dobieramy sobie pod względem troszeczkę takiego naszego doświadczenia, nie? Że mamy tam, a przymierzam zawsze prawy but, bo mi lepiej pasuje, jak prawy będzie dobry, to i lewy będzie grał, nie?
Jest to jakaś forma sprawdzenia. Czy jedyna? Myślę, że nie. Myślę, że łatwiej już dzisiaj i mamy dużo takich narzędzi, które pomagają nam sprawdzić to. Mamy narzędzia elektroniczne, korzystamy z takich narzędzi elektronicznych, ale są też narzędzia analogowe, które są dostępne i możemy... Jednym z takich prostych narzędzi, które, które mamy, to jest, to jest taka platforma. Tak jest. Możemy sobie, jak widzisz, jest indywidualizacja, bo jest i prawa stopa, i lewa stopa, czyli od, zamieniamy. Mhm. Możemy sobie sprawdzić, jaka jest szerokość stopy. Możemy sobie sprawdzić, gdzie ten nasz guzek, czyli ten taki popularny hallux nam się znajduje i też no, nam to może pomóc pod względem na przykład umiejscowienia bloków. Czyli to urządzenie też w bike fittingu jak najbardziej się sprawdza, choć niekoniecznie jest to urządzenie bike fittingowe, bo jest to urządzenie, które sklepy na przykład obuwnicze również używają. Firma z tradycjami, jak wiesz, lubię takie zabawki, więc, <laughs> więc to się często, często pojawia też w, w procesie bike fittingowym w naszym systemie. I teraz mierzymy tą stopę, ale mierzymy i prawą, i lewą, jak widzisz. No bo może się okazać, że będzie pewnego rodzaju dysproporcja. No i jak sprawdzimy, to już wiemy, że na przykład, nie wiem, o centymetr jest jedna stopa dłuższa, druga krótsza, no to już wiemy, że musimy jakoś to uwzględnić. Jeżeli ta różnica jest niewielka, no to wiadomo, że nie będziemy kupowali jednego większego rozmiaru, drugiego mniejszego, bo musielibyśmy kupić tak de facto dwie pary, bo dzisiaj w procesie handlowym jest to bardzo trudne zamówić parę butów o dwóch różnych rozmiarach. Choć nie jest to oczywiście niemożliwe, bo część producentów oferuje taką możliwość, że możemy kupić różne buty. No i potem musimy się zastanowić, co dalej, no bo mamy już dobrany but, mniej więcej. No, musimy się zastanowić, już uwzględniając te wszystkie parametry naszej stopy, musimy się zastanowić, do jakiej aktywności będziemy ten, ten but używali. Czyli jeżeli wiemy, że jesteśmy osobą, która zaczyna, no to bardzo dobrze wystartowaliśmy, zdiagnozowaliśmy rozmiar. Potem musimy charakter naszej aktywności dobrać, więc czy to będzie bardziej kolarstwo szosowe, czy to będzie bardziej kolarstwo powiedzmy offowe, czy, czy, czy jakieś M T B, czy, czy gravel, czy bądź jakaś mieszanka, a może będzie tylko commuting. No i wtedy musimy się zastanowić, czy ten but, na przykład bardzo profesjonalny, który jest taką chirurgiczną, chirurgicznym produktem dopasowanym idealnie do naszej stopy, czy ten but się będzie sprawdzał w takiej, w takiej aktywności? Prawdopodobnie nie, ze względu na to, że but zaawansowany będzie sztywny, będzie bardzo wyfitowany, będzie butem, który będzie oczywiście lekki z, z produktów bądź z takich substancji wykonane, które jednak mimo wszystko predysponują ten but konkretny bardziej do systemu takiego treningowego, zawodniczego i tak dalej, i tak dalej. Więc on się nie sprawdzi na pewno w commutingu.
Czyli nie kupujemy Stradivariusa na pierwszą lekcję
Myślę, że nie jest to niemożliwe, bo można po bułki do sklepu rano jeździć i Ferrari oczywiście, nikt nam tego nie zabroni.
gry. Można.
Natomiast z punktu widzenia takiej pragmatyki naszego działania, myślę, że to nie jest pierwszy, pierwszy nasz wybór. Ale już mamy, mamy, mamy stopę zmierzoną, mamy mniej więcej zdiagnozowane, jaki rodzaj buta będziemy potrzebowali, no to możemy pójść sobie dalej i przeanalizować, jak ten, ta nasza stopa będzie się zachowywała w tym bucie. Ja czasami sobie w tym momencie e, robię taki test, bo mamy tutaj test na, na dwa takie elementy główne, które możemy przeprowadzić. Pierwsza rzecz to jest oczywiście, czy standardowa wkładka, która jest w naszym bucie, będzie odpowiednia dla naszych stóp. W większości przypadków niestety standardowa wkładka jest wkładką uniwersalną. Czy można na niej chodzić? Owszem, można. Czy można na niej jeździć na rowerze? Owszem, można. Czy będzie to pełna indywidualizacja? Niestety nie.
To jest troszkę tak jak z tym szewcem, o którym opowiadałeś, że czy, czy no jak nie wiem, mamy, ktoś kupuje sobie garnitur czy, czy sukienkę w sklepie, a inny idzie do krawca czy do krawcowej i po prostu ma dokładnie na swój rozmiar.
Tak jest. A kolarze wiemy, że lubią. Kolarze...
Kolarze lubią, przecież od wielu lat już jest tak, że, że firmy produkujące buty zapraszają kolarzy i dokładnie mierzą stopy, robią odciski tych stóp i robią pod to, pod to buty.
Tak. Dokładnie tak. No, pamiętamy opowieść Sylwka Szmyta na przykład o sławetnych garniturach, że był jednym z ostatnich kolarzy, którzy mieli szyte garnitury na miarę na, na oficjalne przedstawienia, mieli buty robione na miarę, na kopyta były przygotowywane specjalnie, odstawiane do magazynu i tak dalej, i tak dalej. Dziś może nie wygląda to do końca tak jeden do jeden, tak samo, choć wiele oczywiście firm działa w ten sposób, ale są produkowane w oparciu o pewne założenia buty. No wiemy, że teraz na przykład my produkujemy but dla Remco Evenepoela, bardzo lekki, do wspinaczki i tak dalej, i tak dalej. No jest to but dedykowany dla niego. Oczywiście inni kolarze też mogą tego buta używać. To nie jest tak, że ten but jest przygotowany tylko i wyłącznie do stopy Remco, ale Remco uczestniczy w tym procesie, więc kolarze zawodowi też pomagają tworzyć fajne buty. No ale tutaj znowu kłania nam się pewnego rodzaju indywidualizacja, jeżeli chodzi o tą wkładkę, no bo tą wkładkę musimy jakoś, no jakieś parametry musimy uwzględnić, żeby dobrać tą wkładkę i ta wkładka nam odpowiednio przenosiła i moc, ale też wysklepiała stopę i tak dalej, i tak dalej. Akurat w naszym systemie mamy cztery rodzaje wkładek. Cztery rodzaje wkładek. Jest to wkładka dla stopy, która jest mm, słabo wysklepiona, czyli powiedzmy, że jest to stopa płaska. Niekoniecznie musi ona być tożsama z płaskostopiem. Bo często w naszym studiu tutaj akurat mamy, e, mamy osoby, które przychodzą i mówią, proszę pana, nie ma co mierzyć, ja miałem tam dwadzieścia lat temu mierzoną stopę i moja stopa jest płaska.
Sprawdźmy. I okazuje się, że czasami wprowadzamy żarty, bo się okazuje, że ta stopa wcale nie jest płaska, tylko ma średnie wysklepienie i tak dalej, i tak dalej. No i trochę możemy zażartować, że za cuda możemy dodatkową taryfę tutaj, że tak powiem, dodać do, do, do rachunku ewentualnego wkładkowego. Oczywiście to są żarty, ale tak czasami jest, że ten system mierzenia, który był przez lata stosowany, on już się troszeczkę chyba zdezaktualizował. I teraz te nowe metody elektroniczne i te, te tradycyjne, one naprawdę bardzo dokładnie potrafią nam zdiagnozować, ale potrafią nam zdiagnozować i w odciążeniu, czyli pozycji siedzącej, ale możemy to też sprawdzić w pozycji stojącej, w pozycji powiedzmy podobnej do pozycji, którą mamy na rowerze. I wtedy już wiemy, że na przykład stopa jest, jedna stopa daje nam inny obraz, druga stopa daje nam inny obraz, no to wiemy, że będziemy musieli jakoś zindywidualizować. I jeżeli teraz jest to bliżej takich naszych wyborów standardowych, to możemy wybrać tą wkładkę, tak jak powiedziałem, o powiedzmy niższym łuku, o wyższym łuku, czyli powiedzmy taki średnie wysklepienie, bądź z bardzo wysokim łukiem i wtedy musimy, że tak powiem, tą stopę niestety dość mocno wspierać. Ale jest jeszcze czwarta wkładka, tak jak powiedziałem, są to wkładki customowe, czyli wkładki takie trochę rzemieślnicze, które wykonują różne studia bikefittingowe w różny sposób. Oczywiście jest tutaj też dużo elektroniki, ale też czasami sięgamy po rzemiosło. Akurat w naszym systemie robimy to troszeczkę bardziej rzemieślniczo. Zresztą w podobnym, w podobny sposób pracują też fiterzy, których znamy, też Bartek Czerwiński pracuje, też tworzy te wkładki bardziej rzemieślniczo. No i to wtedy już polega trochę na takim wydłużonym procesie, bo ten proces nie jest tak łatwy jak ten proces powiedzmy taki standardowy, że przychodzimy, zaczynamy naszą przygodę, dobieramy buty, dobieramy wkładki i cały proces powiedzmy pół godziny i mamy temat zamknięty. No tu jest troszeczkę bardziej skomplikowana sprawa. Musimy jednak pomierzyć, zdiagnozować, musimy zobaczyć, jak te stopy są wysklepione, potem musimy przygotować cały sprzęt, przygotować formę, no bo jak zrobić wkładkę rzemieślniczą, zindywidualizować pod względem kształtu stopy, ale też jakby rozdzielić stopy, bo prawa stopa, lewa stopa daje nam inny obraz, więc będziemy musieli tą formę zrobić różne te formy. No i wtedy ten proces nam się wydłuża. To już jest niestety godzina, czasami troszeczkę więcej. No musimy te wkładki rozgrzać, musimy je uformować, schłodzić, potem czasami musimy nanieść poprawki, ale gra jest warta świeczki, bo myślę, że tak Jeżeli w dużym uproszczeniu, jeżeli ta stopa wymaga od nas bardzo indywidualnego podejścia, to innej możliwości, żeby zastosować takie wsparcie nie ma. Tylko musimy się wtedy ograniczyć. Oczywiście też musimy uwzględnić pewnego rodzaju parametr. Myśmy doszli na podstawie bardzo dużej ilości badań, zresztą o tym też wielokrotnie rozmawialiśmy już i wspominaliśmy podczas naszych spotkań, że każda stopa jest na tyle zindywidualizowana, że musimy tych parametrów też trochę więcej uwzględnić. Tu akurat uwzględniliśmy przed sekundą wysklepienie stopy, ale mamy też rotację przodostopia. To tak jak z tymi, z tymi mm, klamkomanetkami. Pamiętasz, Adamie, kiedyś szczytem marzeń były klamkomanetki zintegrowane z przerzutkami. Potem zaczęliśmy się zastanawiać, czy ta orientacja tych klamkomanetek na kierownicy czasami nie powinna być jednak zindywidualizowana. Czy wszyscy równo, czy jednak nie. Potem się okazało, że jak Tadej Pogačar zaczął skręcać klamki do środka, no to wszyscy te klamki zaczęli kombinować. Tutaj jest bardzo podobna sytuacja. Dlaczego o tym wspominam? Bo
Tadej Pogačar jest influencerem.
jest poniekąd trendmakerem też.
<laughs> Trendmakerem, tak.
Ale czasami nieuzasadniony, bo to, co akurat jemu pasuje, to niekoniecznie musi każdej innej osobie pasować.
Ale słuchajcie, będzie, będzie rozmowa też o kierownicach, bo na to się umówiliśmy, że o kierownicach też sobie porozmawiamy, bo tu też ostatnio to różne, różne cuda widujemy na, na, na wyścigach.
Tak. Z kierownicą to tak jak z korbą. <laughs>
Tak, to sobie też będzie, będzie o tym odcinek, ale teraz wracamy do...
I teraz dlaczego o tych klamkomanetkach trochę wspomniałem, bo czasami pada pytanie, dlaczego nie na wprost te klamkomanetki? No bo, no bo jak podnosimy dłonie, puścimy je luźno, mamy je lekko zrotowane i tak dalej. Podobna zasada jest ze stopami. Jeżeli tą stopę sobie sprawdzimy w odciążeniu, czyli na przykład uklękniemy sobie na, na takim tutaj postumencie, na przykład jak u mnie, e, i puścimy zupełnie luźno te stopy, to to przodostopie jest delikatnie zrotowane. Nasze badania wskazują, że ta rotacja przodostopia jest na poziomie między osiemdziesiąt siedem a dziewięćdziesiąt procent zrotowania na duży palec. No bo ten punkt podporu, dlaczego ten duży palec? Dla, dlatego, że punkt podporu stopy mamy piętę, mamy pierwszą kość y, paliczka, y, piątą kość, no i to są główne podpory naszej stopy. No i teraz jeżeli mamy zrotowane te przodostopie na duży palec, czyli lekko do środka, no to to musimy też uwzględnić. Stąd pojawia się znowu takie trochę utarte, czasami sobie rozmawiamy, że body geometry to jest pewnego rodzaju filozofia. Jest to pewnego rodzaju slogan, on jak wiesz też pojawia się na naszych produktach, ale to nie jest tylko pusty slogan. Jest to, jest to pewnego rodzaju filozofia. Czy to jest filozofia, która ma przyspieszyć sprzedaż? No nie do końca. Mi się wydaje, z mojego, z mojego punktu widzenia i z mojego doświadczenia wynika, że to jest jednak mimo wszystko sposób rozwiązywania naszych problemów. I jeżeli mamy tą rotację na duży palec, jeżeli wiemy, że jednak musimy tam jakiś klin zastosować, no to nasza firma wychodzi na przeciw oczekiwaniom kolarzy, w zasadzie potrzebom, a nie oczekiwaniom, Czasami niestety oczekiwania też muszą być wplecione w cały proces, ale, ale te potrzeby są takie, że musimy tą stopę w tym miejscu podeprzeć. No bo wyobraźmy sobie, że mamy postument. Mamy postument i ten postument z jednej strony jest lekko podpiłowany. No to naturalną koleją rzeczy będzie przechylanie się tego postumentu. I dokładnie tak samo jest ze stopą. Jeżeli ten palec jest delikatnie zrotowany, no to brakuje nam tam kilku milimetrów, no to nam się ta stopa przechyli do środka. Jak nam się stopa do środka przechyli, no to ucieka nam kolano. Jak podczas jazdy pod obciążeniem na rowerze będzie nam to kolano uciekało, to znowu wracamy do tego naszego, pamiętasz Adam, tego przelicznika, że jeżeli jeździmy pięć razy w tygodniu, jeździmy dwie godziny, godzina sześćdziesiąt minut, jeździmy z obrotem powiedzmy około osiemdziesięciu na minutę. Jak sobie przeliczymy tą ilość obrotów w przestrzeni miesiąca, kwartału czy, czy całego roku, to robią się niebotyczne liczby. I teraz jeżeli tam będzie brakowało tych milimetrów, kilku milimetrów, no to okazuje się, że gdzieś możemy się nabawić kontuzji, nie? My akurat, jeżeli chodzi o cały nasz system wsparcia naukowego, stwierdziliśmy, że należy to zastosować już w butach. Oczywiście można to stosować w inny sposób, można wsadzić wkładkę pod palce. Oczywiście nie wkładkę wyciętą w takim, powiedzmy, zaciszu domowym, no bo nie mamy w stanie, nie jesteśmy w stanie do końca tego skontrolować. Bardziej sugerowałbym zakupy jednak mimo wszystko wkładek takich, czy podkładek pod palce, które jednak mimo wszystko są wystandaryzowane, i, ale w oparciu o badanie. Nie róbmy tego sami, bo może się okazać, że nie do końca to będzie tak wyglądało. Jeżeli nie mamy butów z taką wkładką, no to zastosujemy wkładkę, bądź możemy robić też wkładkę pod bloki. Są wkładki kątowe pod bloki, które nam też będą, ale też musimy to sprawdzić w bike fittingu, jak to kolano się układa. Jak wiesz, my możemy jednak mimo wszystko podczas tej dynamicznej formuły przechwytywania pozycji jeżdżącego na rowerze, możemy sprawdzić, czy to kolano się odchyla w jedną, w drugą, parametry, obrazowo możemy to zrobić. No i dopiero wtedy możemy, stąd pojawia się to, co powiedziałem na, na wstępie, Adamie, że żeby zadbać o kolano, musimy zadbać o stopę, musimy zadbać o biodro. Mamy wkładkę pod palce, czyli mamy wkładkę do buta, mamy wkładkę pod palce, mamy wkładkę pod blok. I dopiero w momencie, kiedy skorzystamy z tych kilku takich, powiedzmy, supportów naszych, możemy o tym mówić, że zadbaliśmy w pełni o naszą stopę.
Nie musimy korzystać ze wszystkich od razu.
Nie, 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 nie. Ja wymieniam, powiedzmy, alternatywne rozwiązania.
Mamy tyle możliwości, tak, tak.
Tak, alternatywne. Jakiego, z jakiego skorzystamy? Dajmy hipotetyczną sytuację. Przychodzi do nas osoba, która ma średnie wysklepienie stóp, jeździ, powiedzmy, w sposób Zaawansowany na rowerze, na rowerze szosowym, czyli dobieramy jakieś buty, powiedzmy z pogranicza zaawansowanego buta szosowego, ale na przykład nie jest potrzebne tak mocne wsparcie podeszwy, gdzie będzie ta sztywność podeszwy maksymalna. Czyli wybieramy but, powiedzmy, z górnej półki, takiego mm, średniego levelu. Dobieramy wkładkę, w naszym systemie to jest kolor niebieski, czyli wysklepienie średnie, mamy wkładkę, mamy but, no ale okazuje się, że to przodostopie gdzieś tam delikatnie nam rotuje. Sprawdzamy, mamy takie fajne urządzenie do sprawdzenia, do sprawdzenia rotacji. Wiemy, jaka jest, jaka jest ta rotacja, jakie, jakie wskaźniki nam tutaj wychodzą na, na, na skali. No i wtedy już wiemy na przykład, że musimy mieć, załóżmy, proste urządzenie, prawda?
Mhm.
Ale wiemy, że mamy na przykład w stopniu jakimś takim średnim bądź w stopniu minimalnym mamy tą rotację, czyli musimy ją wesprzeć. No i wtedy musimy się zastanowić, jaki mamy but. Jeżeli już przychodzimy na, na, na sesję bike fittingową z butem, no to musimy pod kątem tego buta analizować konkretnie. Jeżeli ktoś przychodzi do mnie z takimi wytycznymi, o jakich wspomniałem przed chwilą i okazuje się, że to jest na przykład kolarz, który przynosi mi buty na przykład mojej marki, brandu, w którym pracuję, no to ja już wiem z moich technologicznych informacji i z opisu produktowego, że Body Geometry do tego konkretnego buta zaimplementowało wkładkę, która wspiera duży palec. I wtedy nie musimy dodatkowej wkładki być może stosować. Oczywiście weryfikujemy to podczas całego procesu. Czyli jak widzisz, że damy, mierzymy stopę, dobieramy wkładkę, sprawdzamy rotację przodostopia, sprawdzamy później oczywiście też ten, ten punkt, w którym znajduje się kość, bo ta kość, od której będziemy wychodzili, czyli załóżmy, że ta kość, na której, ten, powiedzmy, nazywamy to czasami haluksem, która nam najbardziej wystaje od tej kości, potem musimy jeszcze doliczyć pewny, pewną zmienną, żeby według tych nowych wszystkich naszych standardów, żeby przesunąć ten blok, to jeszcze musimy ustawić blok, nie? No i wtedy się oczywiście pojawia, w zależności też od producenta, czy ten blok damy bardziej na zewnątrz, czy bardziej do wewnątrz. Czyli zobacz, ile jest parametrów takich, jeszcze nie zdążyliśmy wsiąść na rower, a już musieliśmy zadbać o tą stopę tak wielopoziomową. Czyli jest to jednak mimo wszystko rzecz, która oczywiście możemy to w zaciszu domowym sobie wszystko posprawdzać, ale prawdopodobieństwo popełnienia błędu no jest dość znaczne.
No jest dość znaczne. Rzeczywiście przy tych wszystkich parametrach, o których powiedziałeś, to, to samemu to ja bym się za to nie brał.
Tak jak powiedziałem, nie jest to niemożliwe, ale ryzyko. Zawsze pojawia się to ryzyko, że jednak będziemy mieli powiedzmy coś ustawione być może nie tak i wtedy implementujemy sobie jak, jakąś potencjalną e, sytuację, która może doprowadzić nas do, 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 do kontuzji. A Wydaje się, że na przykład dwa milimetry to nie jest wiele, ale jak pozbieramy te dwa milimetry i tych błędów na przykład popełnimy kilka, to tych z dwóch milimetrów może się zrobić centymetr. Centymetr dla, tej, dla całego układu pracy naszej kończyny dolnej to jest znaczny parametr, nie? I wtedy no, może się okazać, że ta nasza taka prewencja mogła nam uratować już nie tylko zdrowie, nie tylko komfort funkcjonowania, ale też czasami sporo pieniędzy, bo nie musieliśmy wtedy szukać już powiedzmy, nie wiem, fizjoterapeuty, osteopaty czy kogokolwiek, żebyśmy gdzieś tam się z tego problemu no, uwolnili po prostu, nie? No bo to jest, to jest naprawdę taki fundament, od którego musimy zacząć. Więc czasami może łatwiej jest pomyśleć mniej więcej o tym, jaki rower chcielibyśmy wybrać, jeżeli zaczynamy naszą przygodę. Jaki ten rower będzie dla nas najbardziej odpowiedni, ale już na etapie doboru roweru myślmy też o tym, jakie będą te punkty podparcia. Punkty, tak jak dzisiaj wspomniałeś, Adam, są trzy. Jest stopa, jest siodełko, jest kierownica. O każdym z tych elementów możemy mówić długo, ale zawsze lepiej jednak mimo wszystko dopytajmy specjalistów. Ja nie mówię, bo to powtarzam to czasami jak mantrę, to nie muszę być ja, to może być któryś z kolegów, ale pytajmy specjalistów, którzy nam doradzą w tym zakresie i zminimalizują ryzyko popełnienia błędu.
Słuchajcie, i tu na dziś stawiamy kropkę.
Myślę, że tak.
Tak, tu stawiamy kropkę. To był odcinek o stopie, a odcinek o butach będzie osobno, bo porozmawiamy sobie też o tym, jakie, jakie są rodzaje butów, jakie buty warto wybrać.
Myślę, że tak.
Będzie odcinek o kierownicy, także będą kolejne, kolejne odcinki cyklokliniki z udziałem Artura. Mam nadzieję, że będziesz miał ochotę się swoją wiedzą dzielić dalej.
I nie lekceważmy tego. Zrobię to z największą przyjemnością i, i taka może refleksja na koniec, nie lekceważmy tego naprawdę, bo czasami takie przykłady z życia wzięte, one nam budują pewnego rodzaju wyobrażenie, co może się stać. Czasami jest banalne pytanie, to przy okazji butów może będzie okazja powiedzieć o B O A. Nowy system, bardzo fajny, indywidualizacja, możemy to zmieniać podczas jazdy, ale to też niesie za sobą pewnego rodzaju niebezpieczeństwa. Myślę, że przy okazji butów może, może będzie okazja trochę powiedzieć o tym, ale unikajmy pewnego rodzaju sytuacji, w których możemy popełnić błąd. Do tego namawiam.
To zapraszam. Zapraszam na kolejny odcinek, a dziś bardzo, bardzo już dziękujemy. Możecie postawić kawę dla rozwoju kanału, tam link znajdziecie pod filmem. E, a my, tak, do czego zachęcamy.
Do czego zachęcamy.
My sobie teraz kawę wypijemy i nakręcimy dla Was pewnie jeszcze jeden materiał, bo no, korzystam, korzystam z każdej wizyty u Artura, żeby tej wiedzy dla Was wyciągnąć jak najwięcej. Dziękuję Ci bardzo.
Bardzo proszę. Kłaniamy się.